Jeżeli masz akcje, no to pamiętaj, że możesz mieć też wpływ na decyzję spółki. I tutaj taka praktyczna porada, jeżeli chodzi o raporty bieżące, gdzie się najszybciej pojawiają? No najszybciej się pojawiają na No cześć, witaj na kanale, gdzie rozmawiamy o prawie, inwestowaniu i finansach. Jeżeli spodoba Ci się ten film, zapraszam do polubienia oraz subskrybowania kanału. A dzisiaj powiem Ci o takich pięciu rzeczach, które powinieneś wiedzieć, kiedy kupujesz akcje spółki giełdowej. Po pierwsze, jeżeli masz akcje, no to pamiętaj, że możesz mieć też wpływ na decyzję spółki. Dlaczego? No dlatego, że wystarczy tylko jedna akcja i możesz głosować na walnym zgromadzeniu. No i pewnie teraz powiesz mi, że ja tym jednym głosem przecież nie przegłosuję uchwały walnego zgromadzenia. No nie, ale jeżeli złożysz sprzeciw przeciwko takiej uchwale, no to później masz prawo do złożenia powództwa o uchylenie tej uchwały, jeżeli narusza ona Twoje interesy. Więc myślę, że warto jednak brać udział w takich obradach i być na bieżąco. Po drugie, jak mawia Peter Lynch, kto inwestuje nie mając wiedzy o spółkach, no to tak jakby grał w pokera. Dlatego czytaj raporty giełdowe. Teraz chodzi mi przede wszystkim o raporty roczne, gdzie masz wszystkie wyniki finansowe, ale również bieżące. I tutaj taka praktyczna porada, jeżeli chodzi o raporty bieżące, gdzie się najszybciej pojawiają? No najszybciej się pojawiają na stronach, tutaj wrzucam linki, stronach oficjalnych giełdy czy NewConnectu i tam pojawią się one najszybciej. Jeżeli chodzi o raporty bieżące, no to zwracaj też uwagę na kwestię informacji takich cenotwórczych, czyli na przykład jak czytasz o zawarciu umowy istotnej, no to możesz być pewny, że została ona opublikowana właśnie dlatego, że może mieć wpływ na cenę i bierz to pod uwagę również, kiedy kupujesz czy dysponujesz później akcjami. Trzecia rzecz jest taka, że jeżeli te informacje z raportów bieżących i rocznych to dla Ciebie mało, to pamiętaj, że jako akcjonariusz masz prawo do informacji o spółce. I jak możesz uzyskać te informacje? No, przede wszystkim jak bierzesz udział na walnym zgromadzeniu, no to ma, masz prawo do zadawania pytań zarządowi, które musicie na nie odpowiedzieć w trakcie obrad lub w ciągu następnych dwóch tygodni na piśmie. I inny przypadek jest taki, kiedy możesz zadać takie pytania poza walnym zgromadzeniem, czyli wyślesz takie pismo z wnioskiem o informację i przypadkiem, kiedy nie musi Ci odpowiedzieć, jest taki przypadek, kiedy może to wyrządzić szkodę spółce lub zagraża to ujawnieniem tajemnic przedsiębiorstwa.
Jeżeli chodzi o czwartą kwestię, no to masz prawo do udziału w zysku. Oczywiście mam tutaj na myśli prawo do wypłaty dywidendy. I zwracam Ci też uwagę, że taka dywidenda nie tylko może być wypłacana raz w roku, ale również spółka może zadecydować o wypłacaniu jej na przykład w formie zaliczek wcześniej. I w praktyce ze względu na pewne ograniczenia, dlatego że taką zaliczkę można wypłacić na przykład nie większą niż połowa zysku osiągniętego w danym roku obrotowym. I właśnie ze względu na te ograniczenia często w praktyce spółki decydują się na takie wypłaty na przykład w grudniu, kiedy już mniej więcej te wyniki znają. Jeżeli chodzi też o tą wypłatę dywidendy, no to chciałam zwrócić Twoją uwagę również na to, że taka dywidenda niekoniecznie jest wypłacana tylko z zysku w danym roku obrotowym, ale jeżeli są niepodzielone zyski z lat poprzednich, to również z tej kwoty może być wypłacana dywidenda, dlatego zdarza się, że ta kwota dywidendy może być łącznie większa niż zysk w danym roku obrotowym. Piąta kwestia jest taka, że pamiętaj, że jeżeli przekroczyłeś pięć procent w ogólnej liczbie głosów spółki, no to masz obowiązek zawiadomić o tym spółkę oraz K N F. Oczywiście te pięć procent to jest ten najniższy pułap. Odpowiednio jeżeli później przekraczasz pięć, dziesięć, piętnaście i więcej procent, jeżeli na przykład już masz trzydzieści trzy procent, wystarczy, że przekroczyłeś jeden procent i musisz też zawiadomić o tym spółkę i K N F. Jaki masz termin na takie zawiadomienie? No to masz niezwłoczny, nie później niż cztery dni robocze. I tutaj też zwracam Ci uwagę na to, że raportujesz nie tylko o tym, że nabyłeś, ale też o tym, że na przykład zbyłeś akcję, dlatego że to spowodowało obniżenie Twojego udziału w liczbie głosów. Raportujesz również o tym, że jak na przykład masz pośrednie nabycie akcji i też jest tak, zwracam Ci uwagę, że jak na przykład w spółce jest obniżany czy podwyższany kapitał, to ten Twój udział w ogólnej liczbie głosów też się zmienia. I wtedy też musisz o tym zawiadomić spółkę i K N F. Jeżeli chodzi o treść takiego zawiadomienia, no to zasadniczo elementy są wymienione w ustawie o ofercie publicznej, natomiast jeżeli chcesz mieć pewne uproszczenie, no to wystarczy, że spojrzysz na przykładowe raporty giełdowe, gdzie takie zawiadomienia są załączane i to na pewno będzie dla Ciebie cenna wskazówka, jak to powinno wyglądać. Reasumując, jeżeli kupujesz akcje spółek giełdowych, zwracaj uwagę na te elementy, o których wspomniałam. Powinno Ci to pomóc w podjęciu właściwych decyzji co do dysponowania akcjami. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i do usłyszenia.